Witam, witam moi kochani. Teraz będzie kolejny utworek ze specjalną dedykacją dla moich przyjaciół Natalki i Binoda. Oni jeszcze o tym nie wiedzą, o tym utworze. Dlatego zrobiłem im zajebistą niespodziankę. Na pewno się ucieszą. <laughs> Gdy go tylko zobaczyła, kebabem się zadławiła. Nie był z Polski, lecz z Nepalu. Binot mistrz kebabów. Binot, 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 to jest kurwa gość. Kręgle napierdala, nigdy nie ma dość. Binot, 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 kręgle rzuca dwieście. On robi najlepsze kebaby tu w mieście. Binot kocha swą Natalię, kupił nawet jej konwalię. Gdy je tylko powąchała, no to od razu zemdlała. Binot, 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 to jest kurwa gość. Kręgle napierdala, nigdy nie ma dość. Binot, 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 kręgle rzuca dwieście. On robi najlepsze kebaby tu w mieście. <laughs> Ha, ha, ha. Już widzę uśmiech na twarzy Natalki. Ha, ha. Widziałaś? Tu cię mam, malutka, tu cię mam. <laughs> Ha, ha, ha. No ale cóż, lecimy dalej, bo to nie koniec. Gdy Natalka się ocknęła, to mu wszystko wygarnęła. Że konwalie te śmierdziały, jak jego sandały. <laughs> Haha! Binot, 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 to jest kurwa gość. Kręgle napierdala, nigdy nie ma dość. Binot, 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 kręgle rzuca dwieście. On robi najlepsze kebaby tu w mieście. <laughs> Haha! Robi, robi kebaby, zajebiste. Sam jadłem, polecam, naprawdę. Kebab w Nysie jak coś. Kebab w Nysie, najlepsze kebaby. U Binoda. Zapraszam. Poszedł Binot więc do kibla, śpiewał sobie na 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 na. I wyjebał nagle orła na skórce od banana. Ojoj! Binot, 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 to jest kurwa gość. Kręgle napierdala, nigdy nie ma dość. Binot, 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 kręgle rzuca dwieście. On robi najlepsze kebaby tu w mieście. Tak właśnie, tak właśnie robi. Najlepsze kebaby w mieście.
Gdy Natalka to ujrzała, to ze śmiechu aż się zlała. Przytuliła go do siebie i tak jemu powiedziała: a co? Binot, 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 to jest kurwa gość. Kręgle napierdala, nigdy nie ma dość. Binot, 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 kręgle rzuca dwieście. On robi najlepsze kebaby tu w mieście. He. Tak więc kochani, jak się podobało, zostawcie serduszko i zapraszam do słuchania moich kolejnych zajebistych utworków. Pozdrawiam was gorąco i cześć!